Wjebać do wody i tyle.
Zostaw! Moje, kurwa! Zostaw! Zostaw to!
Ale nic nie...
Zostaw mój gokart, kurwa!
Nic nie robię. E, nie, nie! <laughs> Coś dziwnięte.
Ja się kurwa zesrałem.
Kur... A... Ej, tam! A! Tam! Ma... A!
O kurwa!
Kurwa!
Nie, bez lipy jest, bez lipy! To się da wywrócić, nie strzelaj!
Kur...
To...
Pe... Pelikany, kurwa, pe...
Pelikany mnie gonią!
Kurwa, napraw to mi teraz!
No już, patrz.
Masz tyfusa, kurwa, i fasa, kurwa, napraw mi to.
<laughs>